Witajcie w powtórce polskiego gracza w losowaniu na 10. tiery Malinówka, dwie arty, polajcie, tylko 3 tedeki. Więc Pluton, <laughs> więc naprawdę losowanie pierwsza klasa, w Plutonie jesteśmy z Artą STRV-em, także mapa pod ten Pluton, mogę powiedzieć śmiało, że bardzo, bardzo dobra, a sam pojazd też wręcz wybitny i na pewno będziemy mieli delikatną przewagę względem tamtej drugiej ekipy z AMX-em 13105 i to jeszcze wjechaliśmy tutaj nie będąc na spocie, jak ta drużyna teraz ma przekichane. No chłop zajął naprawdę fenomenalną pozycję i tutaj coś mi się wydaje, że przeciwnik będzie lekko mówiąc w szoku, jeśli zobaczył, gdzie i jak szybko on tutaj wjechał. Zastanawiam się tylko, w które miejsce tamtym AMX-em sobie podjechał, no bo tak szczerze mówiąc, to różnie może tutaj być. Na pewno czekamy, aż nasza drużyna ustawi się w tym miejscu gdzieś na górkach i będzie miała bicie na tego Leoparda 1, który no już dosyć dawno temu powinien wylądować w garażu. Czemu nie wylądował? Po prostu miał szczęście. Tutaj nasz plutonowy już ładuje w tego jak pancera. Jeden strzał, drugi strzał. Dostajemy spota. Pytanie tylko, w którym miejscu siedzi ten AMX i co to było na pewno od jak pancer w garażu. I czy to był spot od AMX-a jak pancera, czy może gdzieś tutaj skitranego Leoparda. Wykryliśmy go na 52 metry. Zobaczcie, on nas nie widział, rozumiecie? Chłop nas nie widział na 52 metry. To jest po prostu coś niesamowitego, jaki kamuflaż ma ten pojazd. Teraz już na 100% nas zobaczył. Jednak tam 46 metrów podjechaliśmy, więc nie było bata, żeby nas nie widział. A tu coś obstawiam, że no właśnie nasz pan w Plutonie będzie gnębił tego Leoparda, ponieważ ten Leopard utrudnia nam robienie tutaj spota w tej pozycji. Sam zresztą się ewakuuje, trafia do garażu i w tym miejscu mamy wolną drogę, żeby zrobić naprawdę niezły wynik. Przy okazji podświetlamy górkę dla naszych baboczków kochanych. I z siódmy ukampiony, ja się wcale nie dziwię, że on kampi, skoro ma 400 WNA, także no troszkę mówiąc, lekko mówiąc, masakra jest z tym, żeby na takim tierze mieć tyle WNA, to trzeba się naprawdę nieźle postarać. Przeciwnicy uciekają, nikt nie ma bicia na tego FV, na Vickersa, na SET, na ISA, na ISA jednak ktoś ma.
A są po prostu poza zasięgiem rysowania naszej drużyny, która na górce zyskała ogromną przewagę, więc jeśli my tam mamy tak dużą przewagę, to po prostu ta bitwa według mnie dla drużyny przeciwnej jest już przegrana i to może być przegrana naprawdę bardzo szybko. Dostajemy spota prawdopodobnie od tej 105. Ciężko powiedzieć, w którym miejscu ona siedzi ukampiona, być może gdzieś tutaj w tym krzaku. Mogła nas wykryć, jakbyśmy wyjechali, a to jest standardowa pozycja. STRV też jest dosyć mocno obity, Foch podobnie, więc mogę stwierdzić, że tą 105 gdzieś tam siedzi. My ze spota zniknęliśmy, wjeżdżamy prościutko w las, nasza drużyna również atakuje, nie dostają dziwnego spota, nic w tym, ani nic podobnego, więc po prostu tego lighta tu przed nami nie ma. Eseta wiadomo, ogromny czołg, który świeci się dosłownie z kilometra, jest dla nas bardzo łakomym kąskiem. Chłop się chyba nawet podpalił, coś mi się tak wydaje. Ale im dalej w las, tym więcej celów. Tutaj mamy FV, który no jednak jeśli on nie będzie podświetlony przez kogoś, no to jeśli ktoś dla niego nie podświetli, to jest dosłownie praktycznie bezbronny. VZK55, Wickersik. Tu widzę naprawdę mocno jednostronne starcie. Pojawia się jeszcze Arta i jakby jeszcze nasz pan w Plutonie ją ściągnął, to byłoby to coś pięknego. No, chyba za ściągnięcie arty artą są jakieś medale. No przynajmniej za ściągnięcie dwóch art w jednej bitwie to już na pewno jest jakiś medal. Ale to się jeszcze zobaczy. Póki co przeciwnik wycofał się do w miarę bezpieczniejszych pozycji. Zobaczcie, jak tu nasza drużyna pięknie się przestawiła. Korzysta z tego, co my tutaj im oferujemy i już powoli zaczynamy ostre domykanie przeciwnika. Coś mam takie wrażenie, że ta bitewka skończy się dosłownie lada moment. Ostatni AMX nie został wykryty. Baszcza 1700 uszkodzeń stracił, HP stracił w ciągu kilku chwil. A my tutaj podświetlamy i TVPK i być może nawet zaczniemy strzelać. No niestety niezbyt nam się udał ten strzał. AMX siedział tam, gdzie można się go było spodziewać, tam gdzie mówiłem, że może siedzieć, a tu przeciwnik już jest po prostu w bardzo dużych opałach i co prawda możemy zebrać za chwilkę jakieś uszkodzenia od tego Vickersa czy od innego czołgu, ale nie powinno być to dla nas jakimś tam ogromnym ryzykiem, tym bardziej, że nasza drużyna strasznie domyka tutaj przeciwnika, a my po raz kolejny strzelamy tak na odwal się i nie wchodzi. Szkoda, chociaż tam ten strzał w TVPK był przecelowany, o tyle tutaj ten Vickers może nam bardzo teraz zagrozić, albo go ściągniemy, albo on ściągnie nas.
Bardzo szybciutka bitewka. Od razu widać, kto tutaj rządzi. 18 tysięcy uszkodzeń po spocie, a ta VZ stwierdziła, że on już tak dłużej nie chce grać i się po prostu utopi. Nieładnie tak, okrętów podwodnych nie lubimy i nie polecamy. Także bitewka bardzo szybko wygrana, prawie 19 tysięcy asysty w 6 minut 40 sekund. Ja Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.